Zasadnicze pytanie do wszystkich nas jest takie, czyich pacjentów chcemy leczyć. Jeżeli nam nie zależy na jakichś konkretnych pacjentach, tylko możemy leczyć jakichkolwiek pacjentów i czyichkolwiek pacjentów, to właściwie nie ma sensu aktywnie brać udziału w działaniach internetowych, bo to właściwie do niczego nie będzie specjalnie sensownego prowadziło. Poza tym, no rzeczywiście możemy jakoś tam się poczuć bardziej rozpoznawalni, ale jeżeli leczymy czyichś pacjentów, czyli przychodzimy do jakiejś przychodni, albo jakiegoś szpitala, albo jakiejś kliniki, albo jakiejś poradni i tam mamy przez rejestrację umówiony grafik pacjentów, którzy są zapisani do najbliższego lekarza, który był w rejonie, no to tak naprawdę leczymy czyichś pacjentów, nie leczymy pacjentów swoich. Natomiast te działania, o których ja będę mówił dzisiaj i o których chcę Was zachęcić, to są działania, które mają nas pokazać pacjentom w ten sposób, żebyśmy my leczyli własnych pacjentów. Czyli my chcemy mieć osoby, które nas rozpoznają, nas znają i dzięki temu, że nas znają, szukają nas w internecie i szukają nas offline'owo, żeby do nas trafić na wizytę, żebyśmy my specjalnie się nad ich problemem pochylili i nas próbowali ich leczyć. Także to jest to, co jeżeli to nas interesuje, chcemy mieć własnych pacjentów, którzy za nami, że tak powiem, pójdą i za nami będą szli, to rozwijamy się internetowo.